Witam wszystkich serdecznie. Prezentuję Wam Fiata Tipo. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku. Pierwszy raz rejestrowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Silnik benzynowy jeden cztery turbo o mocy stu dwudziestu koni. Przebieg sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Auto bezwypadkowe, e, pełny oryginał. Żaden element nie był powtórnie lakierowany. E, do przebiegu książka serwisowa, faktury, wydruk z Dekry. Technicznie auto w perfekcyjnym stanie. Osobiście jeździłem nim przez ostatnie kilka miesięcy. Zrobiłem ponad dwa tysiące kilometrów, więc mogę z całym, z całą pewnością powiedzieć, że pod względem technicznym jest naprawdę w świetnym stanie. Wizualnie również, jak widać tutaj na filmie, bardzo ładnie utrzymany lakier. Środek też. No wiadomo, przy takim przebiegu tutaj jakichś większych ubytków, czy też większego zużycia nie powinno być. Bardzo bogata wersja wyposażenia jak na Tipo. Mamy tutaj światła LEDowe do jazdy dziennej. Mamy Android Auto, Apple CarPlay, cztery szyby elektryczne, czujniki parkowania z tyłu, kamerę cofania, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, isofiksy, nawigację, wielofunkcyjną kierownicę, tempomat. Kierownica praktycznie zero oznak zużycia. Klimatyzacja automatyczna oczywiście, wyjście A U X, U S B, lusterko fotochromatyczne. Nie wiem, czy Fiat jeszcze coś więcej dodawał w opcjach swoich, ale tutaj jest naprawdę na bogato. Dwa kluczyki. Tak to wygląda. Wszystko w aucie sprawne, wszystko działa. Jeżeli ktoś szuka takiego Fiata, to szczerze polecam. Piszcie, dzwońcie, pozdrawiam.